Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Dziś odcinek, jakiego jeszcze nie było, nagrywany z samochodu, a to tylko dlatego, że nie chcę, żeby rozpraszało nas cokolwiek innego, ponieważ mamy pomysł na to, jak zmusić PZW do zarybień. Jeśli jesteście ciekawi, zostańcie ze mną, a za chwilkę wszystko wam wyjaśnię. Wielokrotnie spotykamy się od lat z opieszałością służb PZW, niezarybianiem danych łowisk i tak dalej. To wszystko zaczyna po prostu wkurzać normalnego wędkarza. Dlaczego nie ma zarybień, dlaczego nie ma ryby, dlaczego gdzieś indziej zarybiają, a tutaj nie. I tutaj z wyjaśnieniem przychodzi jedna bardzo ważna rzecz. Na dane łowisko jest określona presja wędkarska, czyli jeżeli łowimy sobie na danym jeziorze, nazwijmy go jeziorem X. Jeżeli na danym jeziorze X łowi 10 wędkarzy, to oni powinni według ustawy wyciągnąć tyle ryb z tej wody, ile mówi ustawa, i PZW jest zobligowane do tego, aby te ryby uzupełnić w danym łowisku. Więc nasuwa się tutaj pytanie, czy jeżeli oni nie dostają informacji od nas zwrotnej, że ryby na przykład nie ma już na tym łowisku, na tym jeziorze X, bo została zabrana i tak dalej, to oni kryją się takim podejściem, no dobra, ale nie dostaliśmy w rejestrach żadnego pokwitowania, nie mamy dowodu na to, że ryby już tam nie ma, więc po prostu łowisko X zostaje zapomniane, odsunięte i niezarybione. Razem z kolegami pod koniec zeszłego sezonu postanowiliśmy, że wypiszemy rejestry do pełna. Uzupełniliśmy wszystkie wpisy. Codziennie zabieraliśmy szczupaki, codziennie zabieraliśmy komplet sandaczy, codziennie zabieraliśmy komplet danej ryby. I wiecie, co się stało? Przez to, że w okręgu pojawiły się osoby, które sprzyjały nam i chciały coś zrobić, bo tutaj też trzeba to rozgraniczyć, że jeżeli jest dany prezes, który ma w nosie te łowiska i dla niego liczy się, wiadomo, pieniążek, no to on będzie miał to w nosie. Ale jeżeli traficie na osoby, które chcą coś zrobić razem z wami, to uzyskacie efekt taki, jaki uzyskaliśmy my. Wypisaliśmy rejestry i nagle okazało się, że w tym sezonie kilka dni temu doszło do bardzo fajnego zarybienia łowiska, które nigdy nie było zarybiane.
Oczywiście nie namawiam was do kłamstwa, aczkolwiek daję wam taką informację do przemyślenia. Czy jeżeli w ciągu sezonu przy piwku z kolegami wypiszecie rejestry do pełna, codziennie zabieraliśmy dwa szczupaki, codziennie zabieraliśmy dwa sandacze, codziennie zabieraliśmy dwa sumy, to czy ustawa nie zobliguje ich do tego, aby zarybić te łowiska? Pomyślcie o tym. Ja nie mówię, żebyście kłamali w rejestrach, ale może uzupełnili wpisy ryby, które wiecie, że były zabrane, ale nigdy nie były zgłoszone. Oni będą musieli w tym momencie zarybić dane łowisko, bo do tego zmusza ich ustawa. Pamiętajcie o tym. To nie jest tak, że wypisujemy rejestry i to tam idzie w zapomnienie. Nie, jeżeli jest dana presja, to musi zostać uzupełniona. Zadziałało to, a na dowód tego pokażę wam filmik. Ja nie jestem żadnym zwolennikiem PZW, żeby nie było. Naprawdę nie jestem zwolennikiem PZW. Po prostu znaleźliśmy lukę, którą żeśmy wykorzystali i podaję ten patent wam. Bo razem z chłopakami już jesteśmy pewni, że nasze rejestry, mimo tego, że ja jestem totalnym no-killowcem, będą wypisane do pełna. Już dosłownie za sekundkę zakończy się ten materiał, ale zakończy się pozytywnym aspektem, czyli pokażę wam, ile szczupaka zostało wpuszczone do wody, która nigdy nie była zarybiona. I to jest jeszcze jedna ważna rzecz do zapamiętania. Jak już wypiszecie te rejestry z kolegami, wtedy na jakimkolwiek zebraniu ewentualnie przyciśnijcie swojego prezesa. Powiedzcie mu: stary, przecież zobacz, my tu mamy wpisy, tej ryby tam nie ma, trzeba ją uzupełnić. Rób coś z tym. Od tego jest prezes. I od tego są służby PZW. Abyście mieli ryby, abyśmy wszyscy mieli ryby i mam nadzieję, że ten mały patent pomoże wam zarybić wasze łowiska. I pięknie. I kolejna porcja. Kolejna porcja ryby rośnie. No i ładnie.
Chyba, że jeszcze jeden pójdzie, co?
Jeszcze jeden pójdzie, mówisz?
Dobra, aby nie ładować się na panu. No, a patrzysz na oko.
Weź go do wody, bo
No to puszczamy.
No polecił już nie puszczamy. Po jednym wypuszcza. Dobrze, to będzie liczyć teraz się pan. Po jednym, nie?
No i dobra, i ryba ląduje. Pięknie. No i pięknie. O kur...
Siatka to przewrócić drugą. No. Się pociągnij spady, ej.
O, ten jest ładny jeden. Wiecie teraz już, jak wyglądało to zarybienie i wiecie już, jak można zrobić PZW w kuku, które oni robią nam co roku. Nie zapominajcie o tym, aby wypisać rejestry i dowalić jak najwięcej ryb. Oczywiście nie namawiam was do kłamstwa, tak jak mówiłem. Wpiszcie ryby, o których wiecie, że zostały zabrane. Po prostu. A teraz chciałbym zaprosić was na kolejny odcinek. Bardzo fajny, ponieważ sandaczy będzie tam co niemiara. I do zobaczenia nad wodami, rybnymi wodami. No i w kolejnym odcinku. Cześć!